Cześć youtuberzy! Sorry, mamy problemy z zainstalowaniem programu do ściągania, więc przygotowaliśmy parodię. Co noszę w plecaku do szkoły? Zapraszam.
Dzień dobry. Oto wam pokażę, co przynajmniej ja noszę do szkoły w mojej torbie. Oto jest torba tam z firmy Adidas, czy co to tam jest. Nieważne. Dobrze. Jesteście gotowi? Oto jest jedna z dwóch paczek, które noszę do szkoły, aby je zjeść. To jest paczka niewypakowana po wczoraj. Oto jest mój lunch i śniadanie szkolne. To jest kapeć mojej siostry. Okej, skąd on się tam wziął? O! To jest PST Vita, którym gram na polskim. To będzie kamerka, którą nagrywamy z kolegami filmy na matematyce. To jest telefon, który na pewno nie służy do dzwonienia, tylko do grania, sami wiecie. A to jest myszka. A skąd ona się tu wzięła? No dobra, nieważne. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dawajcie łapki w górę, to naprawdę nas motywuje. Do widzenia, papa, cześć.